Cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play i z Minecraft Survival sezon trzeci, tak. Witam was w następnym odcinku po troszkę dłuższej przerwie, no prawie miesięcznej w zasadzie. Tak jest. No i jak widzicie, troszkę się zmieniło, mianowicie mam nowe teksturpaki, zaraz wam pokażę jakie. Mamy odcinek, no coś już barierę 22 odcinka przekroczyliśmy, coś koło tego. Jeżeli się pomylę, no to tutaj się w montażu później poprawię. Także no. Kurde, mi tu Discordy już, no. Ja pierdzielę. Mi przeszkadza już wyciszone, kurde belemole. Zapomniałem. Także co, łapek w górę, soczysty komentarz. I tak myślę, że słowem wstępu to chyba wszystko, tak. Teksturpaki. Pozgrywałem sobie troszkę teksturpaków, takie typowo czysto kosmetyczne, bo mi się spodobały. Są co prawda jakieś kurde 1.24, nie wiem w sumie czemu on jest na czerwono, to chyba jest wersja 1.24, ta na której teraz jestem. 1.25, wow, kurde, dobra, okej, zwracam honor, bo nie wiem w sumie, czy całkiem niedawno 1.25 teraz nie wyszło, nie orientuję się tego, ale kurczę, bardzo szybko ta aktualizacja leci, być może będzie 1.20.1 niebawem, chociaż w sumie nie wiadomo. Ale to jest temat, kurde, rzeka, jeśli chodzi o aktualizację. I w sumie to jest tak sprawa Mojangu tak naprawdę i Microshaisu, kurde, bo oni tą grę w sumie no przejęli i takie tam w ogóle. Nie chcę się w to teraz zagłębiać, ale się <laughs> zagłębiam. No i w sumie update'y tak miały być co roku, ale nie wiadomo w sumie jak to będzie. Dobra, przejdźmy do tych teksturpaków. Mamy tekstur pack icons. No git. To dodaje te wszelkie takie ikonki w stylu, tak jak tutaj mam na przykład nom. Nev Default, no to to jest taka ogólnie takie te skórki bloków, jakichś cząsteczek, no ogólny taki tekstur pack. SCT. Hunger Plief, no to nam pokazuje Ile nam głodu uzupełnia dane jedzenie. Ramki na rudy i tu many squid. Nie wiem w sumie po co mi te teksturpaki, ale znacie mnie. Ja lubię teksturpaki. Kurde, czy ja kliknąłem F3? F2, kurde, i musiałem zrzut ekranu zrobić, bo zawsze mi się kurde myli tutaj, kurde, tak jest. No. Dzisiaj, kurde, przełomowy moment, bo wybieramy się do Netheru, już do tej twierdzy. Tak jak obiecałem, będę się starał troszkę te odcinki cały czas robić na przemian, jakieś takie budowniczo, zbiorcze, kurde, ze zbieraniem surowców na przemian z takimi typowo przygodowymi. Nie wiem, kurde, czy tutaj w sumie usuwać tą biblioteczkę i ten magazyn, bo będę się tutaj już przenosił stąd, czy po prostu opróżnić skrzynki, tam to w sumie zostawić i to tak po prostu tak to zostawić, bo tutaj się już będę najprawdopodobniej stąd powoli z itemami, z przedmiotami wyprowadzał na rzecz nowej bazy, która jest w budowie i od poprzedniego odcinka i streama, który był, który mi kurde zdjęli przez muzykę, smutno, kurde, niestety, ale przez jakiś czas był, no, bo Hawajes kurde zapomniał, że prawa autorskie i tak trochę nie za bardzo, ale no, bo nie chce mi się łódeczką pływać. Miałem się w sumie przepłynąć, już sobie nawet łódkę sprowadziłem, ale nie będę tego robił. O, tak jest. Tutaj już mamy całkiem obszerny magazyn. Zaczynam tutaj powoli gospodarować tą piwnicę, kurde, przeogromną tutaj. No może jakaś wielka, kurde, sztuka artystyczna, kurde, to nie jest. Jakieś bardzo ładne ten magazyn. Takie bym powiedział coś standardowego w sumie, jak ja buduję zazwyczaj najczęściej, ale myślę, że git. No i na razie to tak co jest, wstępnie rozświetlę. Nadal nie wiem co tutaj z tą ścianą, trochę mnie ta ściana wkurza. Nie wiem, bo jak tutaj bym postawił jeszcze jeden blok, to tutaj będzie praktycznie już tak, że można by zrobić drzwi, bo to na dwie kratki w sumie tutaj. I nie wiem, pomyślę.
Na pewno jakieś buty sobie wezmę. Na razie tak, kurde, Januszerkę taką robię, tak, kurde, nie chcę tej zbroi diamentowej używać, nie wiem czemu. Dlatego wezmę sobie żelazne. Tak oto to wygląda. Mniej więcej. I w sumie reszty na razie nie będę pokazywał, bo to nie tym dzisiaj się zajmujemy. Co tam, kurde, jakiś spider robi? No jeszcze rusztowanie trzeba by... O, na hita był. Rusztowanie by jeszcze trzeba byłoby złożyć, kurde, Hawajes. A to Watera się robi, dobra. Na dzisiejszy odcinek to Edek. O, będzie długa podróż. No, możecie swoją drogą napisać w komentarzu, jak oceniacie, kurde, TXT. No, nie wiem w sumie, czy będę na nim dłużej grał. Na razie tak ostatnio w sumie przyznam, że eksperymentuję z tymi TXT. Troszeczkę uporządkowałem, bo miałem sporo starych TXT z pierwszego sezonu Datapaka jeszcze, a on był jeszcze na starym Minecrafcie 1.7, o 1.7.3, coś takiego. Na takiej wersji, także no te TXT troszkę już takie były przestarzałe, jeszcze jakieś tam shaderki miałem, także dobra, w sumie spacja niepotrzebna. Także troszkę tego tam było. No i się teraz będę starał, żeby to troszkę tak uporządkować. O, jest nasz bastion, ale dzisiaj się do niego nie wybieramy. I tak kontynuując w sumie, bo jak pamiętacie, tutaj miałem troszkę, kurde, straszne, kurde, problemy, bo ja normalnie zapomniałem w ogóle, jak w Minecrafcie koordynaty działały i w ogóle, ale się już samemu szybko doszkoliłem. I w sumie wyszło, że tak, w miarę dobrze tutaj kurs obrałem do tej fortecy, ale po prostu troszkę się przekopałem do przodu, a powinienem skręcić jeszcze w prawo. No i kurde, jestem w sumie z siebie zadowolony, że się udało. No i wybierzemy się dzisiaj do fortecy i jakieś blazy coś się ogarnie i pozwiedzamy w sumie jak zawsze. Dobra, kurde. Kusza bełt nabity w razie co. W sumie to strzała, ale to jest jakieś nieporozumienie, że w Minecrafcie nie ma bełtów, tylko są strzały i do kuszy. Ja rozumiem, że to ma sens, wiecie, tak żeby... Czemu ja tego tutaj nie skopałem w sumie? Może miałem dosyć kwarcu.
Ale zawsze to trochę expa. Ziomek, trochę przeszkadzasz tutaj. Proszę przejść grzecznie, dziękuję. I mi nie przeszkadzać tu. No. Kurde, już normalnie kilof rozwalił. Tak długo kopałem tutaj się. Tak, a propos, mam jeszcze drugi kilof, mam w razie co diamentowy. Też już nieźle zużyty. Jesteśmy na 253, 736. Oj, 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 się akurat rozwalił. Dobra, nie będziemy, kurde, bo już o 64 tego nieładnego materiału wystarczy. Z tego co rozumiem, powinno być albo X, Y, Z, to powinno być albo pode mną, albo nade mną. Tylko jakby teraz tu zobaczyć, bo ja bym nie chciał się kopać dalej. O! No. Wszystko jasne. Już widać w fortecy kawałek. No, czyli jest nade mną. Jakby tam teraz wleść. Tak mi coś intuicja podpowiada, żeby się podbudować tutaj tak do góry. O, hyc, hyc. Hyc, hyc, tylko nad lawą trzeba uważać. Kurde, ja i mój movement dzisiaj to naprawdę to dwa inne światy normalnie. W tym Minecrafcie ja takie ruchy robię, że o, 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 oj, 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 oj. Nie wiem czemu, ale przez chwilę mi się wydawało, że tu kurde zaraz pod tym złotem dziurła jest i żebym miał wpaść, ale dobra, kurde. A tu fajna okolica swoją drogą, nie no, w sumie taki zwykły nether, ale taki klasyczny. O, tam już są łomyki, łomyki. O, kto tu do mnie już kurde strzela? Czyżby te blazy? No tam mamy spawn tych. Ja dawno z blazami nie walczyłem. Zapomniałem kurde, że one takie te kulki normalnie, że strzelają do ciebie, ty. Pod ostrzałem tu jestem. Trzeba uważać. Do blazów może jeszcze zdążymy przejść. Ja bym troszkę tutaj pozwiedzał.
Aha, tutaj mamy taki ślepy ten zaułek. Tutaj by trzeba byłoby być. Ciekawe, kurde, tutaj mamy mnóstwo tych korytarzy. Nie wiadomo w sumie gdzie i ciekawe dźwięki. O, mamy tutaj jasnogłaz na polnisz. Tylko że kurde, nie mam go jak skopać tutaj. Dobra, takie trochę na razie wystarczy. Nie jestem tutaj po materiały budowlane, ale jak już jestem, to przy okazji. Dobra, kurde, bo tutaj nie zawsze jest warto wszędzie chodzić tutaj, kurde. Przejdziemy tutaj, tutaj, kurde, za te... Tu nic nie ma chyba. Chyba nie. Tu się kończy, tu się kończy, coś się zaczyna. Hehehe. Tam byłem. O, tu mamy jakieś schodki, kurde. Możemy wejść wyżej. Spróbuj jeszcze wyżej. Tutaj coś mamy. Aha. To taki manewr. O, dobra. O, dobry movement, dobry movement, kurde. Przeskoczyłem lawę. Tutaj do mnie te blazy chyba strzelały. Jak dobrze kojarzę. Jak mi się, kurde, kierunki jeszcze nie powaliły. Chociaż patrzę, chyba nie, bo tutaj ich nie ma. Już. Czyli to nie tu. Czyli już mi się kierunki powaliły. Chociaż nie jest spawner blazów. Tylko że coś ich nie ma. Odleciały, ty. Poczekamy, aż się, kurde, zespawnuje. No nie, no musiałem spaść, kurde. A miałem taką dogodną pozycję już. I teraz będę miał przesrane. Dzięki swojej inteligencji. Ja pierdzielę, no i to jest właśnie trzymanie miecza pod kół, nie? O ty, kurde, już się palę, nie? Super. Gdzie ten następny? A tak dawno, kurde, naprawdę z blazami tak dawno nie walczyłem, że... No i znowu się dałem podpalić, no ja to trzeba trzymać tarczę, bo to... O, dobra, mamy Blaze Roda pierwszego. Jest achievement, tylko nie chcę spłonąć. O, jest drugi, fajnie. A trzeci gdzie jest? Odleciał, nie?
Dali go, no. Dobra, kurde. Trzeba trochę tego nafarmić tutaj. Widzowie. Ale patrz, że niby taki mało, teoretycznie mało wymagający przeciwnik, jakim jest Blaze, ale kurde, jak tak rzadziej gram w Minecrafta, teraz też przerwę sobie zrobiłem, to jest trochę wymagający. Jeszcze w plecy dostaję od kolegi. Czemu znowu mi nie dropłeś nic? Ty dziadu, kurde, ty. Ech, dobra, kurde. Jakieś skrzynki bym jeszcze chciał poszukać, ale nie chcę mi się łazić po tej fortecy, kurde, jestem tak leniwy, że... Super, jeszcze gasta mamy, kurde, gaścika i... No jeszcze ty tutaj przylecisz, nie? Super. Super jesteś, kurde, nie dosyć, że... A co najlepsze, ja gram... A to tutaj nie ma? A no, dobra, nieważne. A co najlepsze, to ja gram na poziomie trudności łatwym, nie? A ja kurde się tak pocę, jakbym na jakimś, kurde, hardzie grał tutaj. Weź spierdzielej, ty kurde kocie zmutowany, ty. Siema. O, tak się powinno walczyć z tymi, z blazami. Dokładnie. Nie widzę, żeby coś z niego oprócz expa poleciało. <laughs> Czemu wy tak od razu do góry uciekacie? Co ja mam skakać jak małpa po was? Czy mam was zeszczelić? Ajajaj. A tu mam kurde osłonę normalnie. Dobra, no. Także cięcie, kurde. O, jest jakaś skrzyneczka, kurde. Co prawda skromna, bo skromna, ale jest. Balkonik. Jakże piękna aranżacja wnętrz. Kurde. No, tak normalnie te blazy mnie pobiły, że aż klatę mi zbiły, kurde. A klata akurat git była. O, jest następna skrzyneczka. Nie wspomnę o tych, o butach, które... O, mamy diamentową zbroję do konia, właśnie. A propos W każdym sezonie, kurde, Minecrafta Survival. No chociaż nie, no nie pamiętam, jak było z pierwszym sezonem, bo to już zgmizgłe czasy w 2K20 roku. Kurde. O, jest skrzyneczka jeszcze. O, i siodło jest, i widzicie, kurde, i te netherowe te. Czekaj, netherowa brodawka, a to nie jest, to nie, to są te, co cię teleportują, to są drzewa Chorusu. No to jest w tym, w Endzie, bo mi się z tym pomyliło, myślałem, że to jest to, a to jest super, kurde, to żarło normalnie. To jest minecraftowy narkotyk po prostu. Ja tak zawsze, no, na to mówiłem, czy coś XD. Nie pytajcie, widzowie. O kurde, siema Eniu. Dawno z tobą się nie biłem. Tak cię dawno nie widziałem, normalnie spotkanie po latach. O, ho, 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 ho. Włam. Aha, czuję się tak, no, byłem tam już. Skleroza, kurde. O, a tu kurde dźwięki. Ciekawe. Tam na dół. Tutaj kurde ślepy zaułek. Tutaj w sumie chyba nic. Tu się twierdza kończy, tak jakby. Ale mamy jeszcze niższy poziom, a tam mieliśmy schody. Schody mieliśmy w dół. No to udajmy się na niższy poziom. Może coś na tym niższym poziomie znajdziemy jeszcze. Nawet fajna ta twierdza, chociaż widzę, że niższy poziom się skończył. A czy pod niższym poziomem jest jeszcze coś? Nie wiem. Trzeba by było poszukać. Chociaż widzę, że tutaj są schody. Tutaj mamy taki, no taki troszkę, no mamy kurde zbroję dla kunia. Także myślę, że jest git, kurde. Dobra, ja w sumie wyjdę tutaj, żeby już czasu nie marnować. Wyjdę już tutaj i w sumie... Skąd? Skąd te blazy, kurde, ty? Skąd? Jeszcze szkielecior, kurde. No i już żeś mnie podpalił. Dobra, widzowie, bo źle się dzieje. Zaraz mi tu całą zbroję zbiją normalnie.
No i jeszcze piglina przez przypadek strzałem za te, także z tego odcinka to by było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście... No nie, no i super, nie. Tym jakże niepozytywnym akcentem, kurde, myślę, że możemy zakończyć ten odcinek. No niezła wtopa, kurde, i cały ex poszedł się walić. Dobra, kurde. Ważne, że chociaż spawn netherze jest. Tego już wam nie będę pokazywał, jak latam, kurde, po mapie. No, co, z tego odcinka to by było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy. I do następnego, elo, kurde, ja się już powtarzam, kurde, i... Oj, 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 oj. Życie, życie.